Cześć, siemanko, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak przygotować się do zimowych lotów dronem. Punkt pierwszy. Własny komfort i bezpieczeństwo. W zimę jest mroźno, często wieje, a pogoda nie należy do najlepszych. Wystarczy chwila zimowych lotów dronem bez odpowiedniego ubrania, a marzną nam ręce i zamieniamy się w bryłę lodu. Zamiast skupić się na locie, myślimy o tym, że jest nam zimno. Zadbajmy o odpowiedni ubiór, najlepiej na cebulkę. Ważną, ale nieobowiązkową rzeczą w zimowych lotach są rękawiczki. Jak już marzną na dłonie i ledwo co tymi drążkami możemy tam manipulować. Ja odkryłem ostatnio rękawiczki Mechanix. Dokładny model dam Wam w opisie. I są to rękawiczki softshellowe, wodoodporne, świetnie dopasowane. Ja mam normalnie rozmiar L, to są zamówione S-ki. Kciuk jest troszkę za duży, ale jak je dobrze naciągnięcie, to naprawdę świetnie się dopasowują. I ważnym elementem ubioru są też skarpetki. Nie zakładajcie jakichś stópek albo żeby mieć kostki na wierzchu. Załóżcie sobie grube, porządne, zimowe skarpety, żeby nie ciągnąć tego mrozu od ziemi. Warto jest też mieć termos z ciepłą herbatą, szybkie rozgrzanie gwarantowane. W zależności od Waszych uprawnień możecie pilotować drona z samochodu, ale musicie mieć obserwatora, a lot musi się odbywać w zasięgu wzroku. Musicie mieć cały czas łączność z obserwatorem, na przykład radiową. Punkt drugi. Przygotowanie drona. Zimno i wilgoć nie sprzyja elektronice, baterie szybciej się rozładowują i spada napięcie w akumulatorach. W takiej sytuacji warto pamiętać o tym, żeby zawsze zapewnić ciepło akumulatorom, goglom, jeśli latasz w FPV, i kontrolerowi. Akumulatory możecie poupychać po kieszeniach, pod kurtkę sobie wsadzić, pod bluzę, jak to tam woli, a jak nie chcecie ograniczać swoich ruchów, schowajcie te wszystkie rzeczy do plecaka albo do samochodu. Nie wsadzajcie zmrożonych akumulatorów do drona, bo może to uszkodzić sprzęt, albo w czasie lotu ze 100% baterii nagle Wam się zrobi 10%. Sprawdźcie, czy śmigła są dobrze dokręcone, czy nie są połamane i że macie naładowane akumulatory w goglach, w kontrolerze i w akumulatorach. Jak już wzbijecie się w powietrze, zróbcie sobie parę ruchów dronem do przodu, do tyłu, na boki, parę rundek wokół siebie i zobaczcie, czy dron odpowiednio się zachowuje. Instrukcja to świętość pilota drona. Musicie zobaczyć w instrukcji, w jakim przedziale można latać waszym dronem. Czy jest to od minus 10 do na przykład plus 30, czy jest to od minus 2 do 15 stopni. Wszystko jest napisane w instrukcji, a przy nowym, zbliżającym się taryfikatorze kar za latanie dronem w warunkach innych niż przewiduje instrukcja, czytaj producent, grozi Wam mandat od 500 do 5000 zł. Warto jest też mieć ze sobą lądowisko, wtedy niwelujecie problem dostającego się śniegu w czasie startu do śmigieł, natomiast jeśli startujecie z ręki i lądujecie na ręce, no to jest to niepotrzebne. Punkt trzeci. Latanie dronem w opadach śniegu. Woda, wilgoć i śnieg nie sprzyjają elektronice. Dronem, który nie jest odporny na wilgoć i wodę, nie zaleca się latać w gęstym śniegu. Ryzykujecie awarię, a w najgorszym wypadku dron może spaść i wyrządzić komuś krzywdę. Więc wszystkie loty w takich warunkach dronem nieprzystosowanym wykonujecie na swoją odpowiedzialność. W czasie małych opadów śniegu wir śmigieł powinien rozgarnąć się drobny śnieżek. Pamiętajcie o tym, żeby dron też był w stałym ruchu, bo jak go usadowicie w jednym punkcie, no to też może śnieg dostać się do śmigieł. Najlepiej wykonywać szybkie, krótkie loty z częstą kontrolą drona. W takich warunkach często na śmigłach osadza się lód. Kontrolujcie to Najwyżej zdejmujecie lód i latacie dalej. Najgorzej jest latać dronem nieprzystosowanym w czasie dużych opadów ciężkiego i mokrego śniegu. Wtedy prawie na pewno dron wyląduje w serwisie. To nie musi być tak, że dron Wam od razu spadnie. Dostanie się trochę wilgoci do elektroniki, pójdzie to dalej i płyta główna będzie nadawała się do śmieci. Są drony, które są wodoodporne, albo ci, co budują drony FPV, zabezpieczają elektronikę i to tak mocno, że są w stanie latać dronem nawet w wodzie. Wtedy możecie latać w czasie deszczu, śniegu, nic się wtedy nie powinno z dronem stać. Czwarta i ostatnia rzecz to jest plan lotu. Zaplanujcie dokładnie, co chcecie zrobić z dronem. Dobrze zaplanowana misja skraca czas marznięcia. To wszystko na dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzu. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć, pa!